Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Wuthering Waves i lecimy z wishowaniem, polowaniem na tą piękną, czerwonowłosą elfkę. I ja nie ukrywam, ale to chyba wszyscy możemy równo stwierdzić. Nie wiem, jak ktoś zaprzecza temu, co powiem, to ja chcę poznać tą osobę w komentarzach, ale ona jest tak słodka i urocza, że to jest must have. I odpuściłam sobie za nie, bo ona jest cudowna. Po prostu. Ja nie mogę po prostu... A, a, a. Czy mogę takim sobie pod... No przecież Diva. Nie, Diva nie, ale...
The Divinity may foresee the future of the world, but I doubt they can predict which song people will play tomorrow.
No jest po pierwsze przepiękna, a po drugie uwielbiam to, jak ona śpiewa i tam tańczy i po... Jeju, po prostu mogę patrzeć na nią godzinami. Prześliczna jest. Taka delikatna. Absolutnie. Mój must have. Nie, żeby tutaj nie była inna czerwonowłosa kobieta, którą bym chciała, ale... Ale ona muszę. I jeszcze jak ona tak pięknie śpiewa na ulcie, podczas gdy my się nawalamy, to jest... Tak. Pity mam wysokie. Nie wiedziałam, że będę to nagrywać, no... Randomowa myśl mi przyszła. Który jest dzisiaj? Tak, dwudziesty drugi. Um, Pity mam chyba siedemdziesiąt, więc to będzie tylko sześćdziesiąt. Więc to jest takie być albo nie być. Ale to musi być być. O. Musi być być. Jak przegram. Aha. Okej.
Rain.
Mm, mam już cię na max? Nie, nie mam cię na maksa, okej. Postacie na max zawsze spoko. Ale... Myślałam, że już będzie złoto, nie ukrywam. Ale okej. Dobra. Aha, i ostatnio była Shorekeeper, więc nie mam żadnego gwaranta, nie mam nic. A najgorsze jest to, że to nie pokazuje, jak w Honkaju ścieżki, to po prostu jest znaczek. I czy to będzie ona, czy nie?
Chisa, ally of justice, at your service.
Nie rób mi zawału.
Are you the one in need of a hero?
Dwa, trzy, cztery, pięć. Jezu, Jezu, Boże! O! Jezu, jaka cudowna. O, zawał ze mnie zszedł.
Hear that? A Star just tinkled to the ground.
Cudowna. Aż sobie zrobię screena na pamiątkę. Uwielbiam tą jej animację, gdzie ona jakiegoś tego świetliczka, tak w, ten, on ją tak w nosek, ojeju. Jestem usatysfakcjonowana. Dziękuję, do zobaczenia za pół roku. Oj, a szybko poszło. Mogłabym jeszcze... Ej, w sumie nie sprawdzałam, czy to się pity przynosi. Chyba nie, to jest po prostu rocznicowy baner, taki dziki. No dobra. Rzecz biorąc, doczytałam w regulaminie, I guess, w zasadach, że y, te dwa banery mają łączone pity, y, co w sumie mogę potwierdzić, bo jak sobie tu wejdę, to mam od razu elfkę. Um, no i teraz mnie kusi trochę pojechać dalej. Nie ukrywam, że następne postacie, jakie mają wyjść, to nie do końca mnie interesują, a Changli nigdy nie zdobyłam. A po drugie mam Branta, więc trochę by się fajnie u mnie połączyli. I chyba polecimy z tym do końca. Znaczy, czekajcie, ile ja mam tego? No dobra, może nie całe sześćdziesiąt, ale tak bezpieczne czterdzieści mogę dać. Bo, bo nie wiem, bo może jednak lupa albo elfka blond mi się spodoba i tak czterdzieści... No to jest jeszcze obniżone pity. No czterdzieści, pięćdziesiąt... Mm, czterdzieści albo pięćdziesiąt mogę rzucić. Czemu nie? Może akurat przyjdzie.
The streams have guided me to you.
O, Yang Yang. Dawno cię nie widziałam.
I have a feeling we'll be companions.
Mm, no to Changli tak trochę przy tych postaci z Rinascity, no to trochę blado, ale czterdzieści to dobra cena. Może wpadnie akurat przypadkiem. Może nie. A może tak. Nie zaszkodzi zaryzykować. A po drugie, przydałoby mi się trochę właśnie populować, bo nigdy nie mam tych koralowców.
Ranger Danjing. Worry not.
Nie, całe życie na to cierpię, że nie jestem w stanie ich zdobyć.
My Crimson Blade will
O, widzę, Danji mi wpadła na ostatnią tą. Mam już fulla. Miło. Czekajcie, bo muszę tu liczyć. trzydzieści teraz będzie pity. Nie. Mam nadzieję, nie? Nadzieja umiera ostatnia.
Chisa, Ally of Justice, at your service. Are you the one in need of a
Nadzieja umiera ostatnia. Cześć się. Ostatnia. Nadzieja. Jeszcze potem bym rzuciła na ten pistolecik elfki. Jezu, jak ja znowu dostanę jakąś broń, która jest tylko na jedną postać, to się popłaczę. Nie, żebym ja jej nie chciała. Ale po prostu ostatnio dostałam na Branta ten miecz i on jest tylko na nie... What have I done?
Już wiem, czemu nagrywam zawsze jak wiszuję. Mam zawał serca.
Ranger Danjin.
Nie strasz mnie.
Worry not.
Ja pierdzielę.
My crimson blade will not harm you.
Co ja robię ze swoim życiem? Ja pierdzielę, Boże, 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 Boże. Prze- nie, nie przegram.
Release the wants, and the mind quiets. Cleanse the thoughts, and the soul appears.
Szmula! Nie! No mogę mieć marzenia, nie? Zamarzyła mi się Changli na czterdzieści P T. Zamarzyła. Ale zawał był, nie? Marzyć to ja se mogę. Oj, tak, tak. Dawać to. Ale se poma... Jeszcze chyba najgorszą post... Nie dość, że... To jest moja pierwsza powtórka, prawda? Jakie są postacie na standardzie? Kalotaro? No totalnie mogłam dostać...
Hopefully, we'll make new findings.
Aha, dobra, tylko ja jego nie mam w sumie. A nie, dobra, m- misia też nie mam.
I see my way.
Lewka. Mm. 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 Trochę mi przykro. Ale za czterdzieści P T, no to przyjmę, nie?
Whether you need help with working out or maintaining your health, feel free to come by my gym.
Marudzić nie będę, ale moja mina pewnie była bezcenna. No, a to taki po prostu blask uciekł mi z oczu aż.
We will
Mm. Mm. Taką miałam nadzieję na Changli czterdzieści P T. Taka, wiecie, zachęta. Dobra, to już lecimy z całością. No co ja tam mam? dwadzieścia puli, no. Ale tandeta. Boże, jak teraz wypa? Żegnaj gwarancie! Tak nazwę ten odcinek! Żegnaj gwarancie. Bardzo inteligentne to było. Bardzo! Ale mam serce po prostu w kosmosie. No bardzo mądre, bardzo!
Eons of time in this vast land, all encapsulated in a humble game.
Zero zastanowienia w ogóle, czy to jest to.
I am fortunate to have you as my opponent.
A tam co tam, dziesięć kurwa piti! To było bardzo mądre z mojej strony. Dostać gwaranta na czterdzieści pity i dorzucić resztę. Bardzo mądrze. Zero zastanowienia, czy ten gwarant nie jest mi potrzebny na lupy albo tą drugą, której właściwie nie zapomniałam. Bardzo inteligentne. Mhm. Mhm. No to fajnie. Wiecie, co teraz zrobię? Polecimy z ostatnią dychą jeszcze raz. All or nothing.
Quit the chit-chat.
Tell me what you need and I'll make it for you, provided your descriptions are.
Totalnie. Totalnie. Tak, tak robię. Dawać cię. Tą Carlottę. Kurde, P T dziesięć, robię to. Ja nie zrobię? Trzymaj, potrzymajcie mi pi... Nie, dobra, już. Nie, to by było za mocne. Ale potrzymajcie mi piwo. I ja nie zrobię? Co ja dzisiaj odstawiłam? Przysięgam. Najlepszy odcinek. Nie, dobra, miałam lepszy z Sundayem, miałam lepszy odcinek, ale ten jest chyba porównywalnie mocny.
Tissa, ally of justice, at your service. Are you the one in need of a hero?
Ja pierniczę. Jestem psychopatką. Robię te dwa. A nie, bo tylko, tylko jeden mnie stać, co nie? Tak! Tylko jednego mnie stać. Totalnie złoto. Och, jaka szkoda. Masa... Po, po, porąbało mnie na tym odcinku. Co ja zrobiłam? Zamiast pomyśleć nad gwarantem, co ja z nim zrobię, tam pity dziesięć, nic się nie stanie. Aha.
This name suits me well enough.
Cześć, Shorekeeperko.
It aligns with my purpose and drive.
Robisz narę. Przyszły dwie koleżanki. Teraz...
They only exist.
Nie, w złą chyba kolejności je ustawiłam. Coś tak czuję, że Shorekeeper dalej jest pierwsza. Tak.
The Shorekeeper.
Odwrotnie.
This name suits me well.
Satysfakcja.
Hear that? The twinkling star just tinkled to the ground.
No ale ona tak pięknie śpiewa. Chodź tu, Brant. Nie chcę cię już na awatarze. Ona jest taka cudowna, nie mogę się na nią napatrzeć, przysięgam.
A perfect chord.
Jeju! O Boże. Dobra, jestem biedna jak mysz kościelna, doprowadziłam się do po prostu bankructwa, ale mam jednego pula. Totalnie nic się nie stanie. Nie no, nie, teraz serio nic się nie stanie. Jakby się stało, to bym chyba wyszła. I przestała to nagrywać. Nie, nie wiem po prostu, ale dobra. Uff, uff, po prostu. Że nic się nie stało, <laughs> na szczęście. O matko, co to za odcinek? Dobra, oficjalne włożenie konstelacji. Dziękuję. Powiem wam, będę jeszcze bardziej szalona. Tak jak widzicie, mam dosyć dużą ilość puli na standardzie. I problem polega na tym, że to tak sobie chomikuję, chomikuję i w sumie to mój banner chyba już nie do końca pamięta, kiedy ostatni raz widział Five Starkę. A na pewno jakaś była. Myślę, że to jest ten moment. Jak szaleć, to szaleć. Czemu nie? A po drugie przyda mi się na Changli, no...
No, no, no druga najlepsza broń od razu po jej sygnaturowej, to, to mogę. To jest to. Bo wcześniej serio nie wiedziałam, jaką chcę five-starkową broń ze standardu, bo mimo wszystko miałam, no nie miałam Changli, a brać drugi raz ten Claymore to tak słabo, a te, no to co, pistolet do Mortefiego to trochę tak nie przesadzajmy, to nie miałam do kogo użyć i nie wiedziałam to czy to, ale w sumie to będzie duplikatem, a tutaj nie mam Changli i w sumie Changli przyszła, więc <laughs> let's go! Już? Jej! Ale szaleję! Naprawdę szaleję. Jestem okropna dzisiaj. Uuu, a taki już mam? Mm. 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 Szaleństwo! Witaj! Piękny jest. Teraz mogę sobie zmienić na pistolet do elfki. Jeżeli dostanę ten pistolet w trzydziestu pulach, to chyba zacznę tłumaczyć fabułę główną Wuwy. Mam nadzieję, że to się nie stanie. Ale dzisiaj mam taką dobrą pastę, że wyrzucę wszystko. To mam. Będę łysa po prostu. Ły- Nigdy chyba nie byłam tak biedna. Ale trudno. Jak szaleć, to szaleć. All or nothing. To jest po prostu tytuł numer dwa dzisiejszego odcinka.
Whether you need help with working out or maintaining your health, feel free to come by my gym.
Nie wiem, co ja robię, ale jestem dzisiaj crazy.
We welcome
Teoretycznie mogłabym wziąć ten pistolet z tego... Tego... Wiecie czego? Z tego selektora, bo chyba mam. Za prerejestrację. I chyba nigdy tego nie użyłam. Chyba dalej to mam. Ale że ja mam zawsze problem, jaką bro- wziąć broń ze standardu, to nie będę tego wykorzystywać. I taki miałam mm, pomysł przez cały ten czas, dlatego tego nie używałam. Bo tak, ee, a potem nie będę wiedziała co. A jak wiem, a jak wiem, co chcę, to nie będę szarżować, tylko poczekam spokojnie, jak na wojnie.
Ranger Danjing. Worry not. My crimson blade will not harm.
Jakbym dostała jeszcze jedną broń dzisiaj, to chyba bym, nie wiem, naprawdę tłumaczyła tą fabułę. Bo to, co dzisiaj odstawiam, jest chore.
Dobra, jeden. Nie, nie, nie lubię pulować pojedynczo, ale... Uff, jak dobrze, dobra, czyli nie tłumaczę fabuły, to dobrze. <laughs> Nie, no żartuję, ale... Em, no, dzisiejsza satysfakcja jest duża. Poszalałam. Jak nigdy. Okropna jestem. Naprawdę oszalałam. Mój gwarant. Już nie będę nazywała ją Changli, to jest mój gwarant. <laughs> O matko! Nie mogę. To było zero zastanowienia. Ale ona... Mm, ani jednego pulka nie żałuje. Jest fantastyczna. Mhm. Mhm. Ej, jakie nutki tu latają wokół niej. U, trochę spadasz. Uuu! Hej. Ale nie, no jej ult jest najbardziej cudowny, jak ona tak śpiewa. Na, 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 na. Kocham to.
Ta-da! A grand overture!
Moje pieniążki skaczą. I śpiewają. Fantastyczne jest, naprawdę. Ej, one tak cały czas będziesz tak ten? Czy ty kiedyś przestajesz? No dobra, no to nie przestawaj. W każdym bądź razie dzisiaj jeden z bardziej crazy odcinków chyba, jakie nagrałam. Czasami były bardziej spokojne, a najlepsze jest to, że ja w ogóle stwierdziłam, że a dobra, tam mam sześćdziesiąt P T, to rzucę tylko dychę, już będzie. I nawet nie wiedziałam, że chcę to nagrywać. To był jakiś taki impuls i chyba dobrze, że zrobiłam ten impuls, bo wyszedł jakiś odcinek roku chyba. Crazy. Ale czuję mega satysfakcję. Elfka wygrana, przegrana do czterdzieści P T i zużycie gwaranta na dziesięć P T na Changli. Plus broń, która przyszła, nie wiem, nie wiem na ilu, bo nie było już tego. M-, powiedzmy, że na normalnym P T, ale przyszła. Do kompletu. Super. Jeszcze jak ona pięknie śpiewa. Ej, dosłownie teraz będę logowała się do W W i za każdym razem słuchała, jak ona śpiewa. Tak po prostu, wiecie, dla przyjemności.
Ale jak ona tam tańczy na tym ulcie? No jest cudowna. Nie wahałam się ani chwili zrezygnowania z niej, ani po prostu sekundy. Cieszę się, że ją mam. Nie przegrałam. I że ten odcinek wyszedł tak zwycięsko. Nie spodziewałam się tego absolutnie. Moje pieniążki skaczące na ekranie się opłaciły. A poza tym to na tyle z tego odcinka. Napiszcie mi w komentarzach, czy wy polowaliście na piosenkarkę, elfkę, ewentualnie właśnie na ten rocznicowy baner. Na kogo? Czy wam się udało, czy wam się nie udało, bo jestem mega ciekawa. Ewentualnie kogo macie w planach, jeżeli rezygnujecie z pulowania teraz. Będę wam wdzięczna za lajki i subki, bo pomaga to w rozwoju kanału. Widzimy się na Discordzie, gdzie najczęściej piszemy. I do zobaczenia w następnych. Pa, pa.